Witajcie, z tej strony Sebastian. Taka ciekawostka dzisiejsza to maszyna do robienia zdjęć w Stanach Zjednoczonych. Taki zwykły automat, jaki jest widziany bardzo często na filmach. Aguś już czeka w środku i robimy sobie strzelić fotę. <laughs> To może pokażę, jak tutaj to wygląda. A w środku? <laughs> Ile kosztują? 5 dolarów.
5 dolarów. Chodź, wyłącz.
Pokażę, jak się ta maszyna obsługuje. Ok, teraz wybieramy rodzaj zdjęcia. Aha, czarno-białe, kolorowe. Widzicie, tutaj są sepia, czarno-białe albo kolorowe.
Czarno-białe może zrobimy.
Czarno-białe chcesz? Nie no, kolorowe.
Kolorowe?
No dobra, czarno-białe sobie weźmiemy. Damy OK teraz i co dalej?
Use the up and down buttons to select a category.
O, kategoria.
Then press OK.
Przyjaciele, miłość, dzieciaki, kolory, zwierzęta, jakieś takie starodawne, serduszko. To może starodawne, Aguś, skoro mamy czarno-białe.
Tak?
No.
No dobra.
Ok.
Now select a graphic theme.
I teraz wybieramy
Then press OK.
jeszcze jakieś tło. O, takie poszukiwani.
<laughs> No dobra, niech będzie.
Dobra, dajemy poszukiwani.
<laughs>
Use the up and down buttons to
Boże.
O, widać nas, <laughs> ale blado
position yourself.
O nie, weź cofnij to.
wyszliśmy. Dobra, to wyłączam teraz już <laughs> i robimy zdjęcie spokojnie.
Boże, Boże.
Ok, zrobiliśmy sobie te foty. Teraz się już tutaj pokazują powoli. Można oczywiście na Facebooka od razu wrzucić.
Coś się pośmiejemy.
Tak, i drukują się te zdjęcia. Więc wychodzimy. I tutaj się wyskoczyły zdjęcia.
Nie pokazuj.
Nie pokazywać? Okej, Aguś. Aguś nie chce, żeby pokazywać. Dobra, no to trzymajcie się i kosztowało to 5 dolarów, tak?
Tak.
Okej, no hejka.